Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku stealabrainrot. A w dzisiejszym odcinku zagramy sobie 1 versus 1 o brainroty, żeby sprawdzić, kto jest lepszy i kto zdobędzie więcej brainrotów. Więc zobaczymy, jak nam tak naprawdę to pójdzie. Także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I ogólnie tak naprawdę ja już grałem o brainroty, mam te brainroty w swojej bazie, tylko nie będę wam pokazywał. Po prostu na koniec sobie podsumujemy, jak wygląda moja baza, a teraz macie tutaj urywki, jak graliśmy 1 na 1, bo jakbyście pytali, gdzie gramy 1 na 1, na live'ach, na które was cieplutko zapraszam codziennie od 14:30. Codziennie w sumie oprócz niedzieli, bo tak to od poniedziałku do soboty zawsze będziemy robili live'iki. Jeszcze tak naprawdę zanim pokażę wam tą grę 1 na 1, wytłumaczę wam lekko zasady, na czym one polegają. Jeżeli jesteśmy na dachach po prostu, to kto spadnie, traci punkta. Są 3 punkty i osoba, która po prostu spada, traci punkta. 3 razy stracicie, no to przegrywacie. I to jest taka ogólnie druga gierka. Pierwsza gra polega na tym, że zaczynamy tutaj z pałką i biegniemy do siebie. Kto pierwszy kogo trafi, ten zaczyna. Druga osoba, która oberwała, musi bronić bazy i trafić również pałką. No i potem biegniemy do bazy. Zresztą zaraz będziecie oglądali, to zobaczycie. Więc co, lecimy. I dobra, pierwsza tutaj rozgrywka tak naprawdę 1 na 1. Ja daję 156M, kolega daje 165M Los Mobilis Yin Yang. Ogólnie zasady są proste, wytłumaczę, bo każdy ma inne. Ogólnie, tu zaczynamy, kto pierwszy walnie pałką zaczyna i na zmianę jakby będziemy się okradali, tylko musimy się walnąć pałką, żeby móc tutaj się okradać tak naprawdę. Jeżeli po 10 minutach nie uda nam się okraść, to idziemy po prostu na dach i tam rywalizujemy. Więc co, kolego, gotowy? Odliczamy. 3, 2, 1. A wy piszcie, czy chcecie takie odcinki z 1 na 1, bo myślę, że to jest na pewno bardzo ciekawe. I dobra, kto pierwszy? Dobra, on pierwszy zaczyna, dobra, muszę obronić to dobrze. Lecimy, nie ma kolego, nie ma okradania mnie. Let's go, ja odbiorę, zobaczymy, czy będę lepszy, czy nie, uwaga. No niestety, trafił mnie, trafił mnie. Tylko że, oj, jakie lagi, ej, jakie lagi mam, co jest? Jak kolega tak szybko wygra, to będę chyba zaszokowany. Jakieś lagi ogólnie straszne mam, muszę chyba sobie wyłączyć tak naprawdę inne Robloxy. Kolega tu czeka na mnie, nie ma kolego, nie ma, nie ma, czeka na mnie, a ja podchodzę tu do jego bazy i mam pomysł, kręciołki nie działają niestety. Ja tu muszę ogarnąć sobie dobre taktyki tak naprawdę, jakieś dobre taktyki mi się przydadzą. Oj, dobra, i jak jest taki sposób, że on okradł, go uderzyłem, to on dalej kontynuuje tutaj ucieczkę. To też trzeba dopowiedzieć, to też trzeba dopowiedzieć, dobra, szybko, szybko, szybko. Aj, nie zdążyłem, nie zdążyłem niestety, nie zdążyłem. Uwaga, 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 on teraz bierze, dobra, on ma też dobre taktyki, widzę, że każdy ma inne taktyki. Jeden na przykład ma taką taktykę, drugi na przykład przez szybę bije. No powiem tak, trzeba się nauczyć, to jest tak naprawdę mój drugi dzień, gdzie gram 1 na 1. Tu widzę kolega, oj, kolego, kolego, gdzie gdzie ty próbujesz? Nie ma, nie ma. Zobaczymy, jak po tygodniu 1 na 1 będę grał, czy będę ogarniał jeszcze lepiej, czy nie. To jest dopiero mój drugi dzień tak naprawdę granie 1 na 1. Potem wam się pochwalę, co udało mi się zdobyć, aczkolwiek no, troszkę już się udało zdobyć. Czemu on mi nie okrada w ogóle? Aha, dobra, bo on zanim okradnie, to chce, żebym się wywalił. Dobra, to też jest dobra taktyka. O kurczaczki, ej, idzie bokiem, to też jest ogólnie dobre.
Nie powiem, że nie, to też jest dobra taktyka, ale nie zawsze działa za dobrze, nie zawsze za dobrze działa. Let's go, let's go, dobra, czuję, że ten mecz będzie trwał z pół godziny, tego się obawiam, że ten mecz będzie trwał z pół godziny, bo kolega tu ogarnia nieźle, zdecydowanie jest lepszy ode mnie, aczkolwiek, oj, tutaj widzę, od razu się razem uderzyliśmy, dobra, czy ja go dam radę? No nie, ej, dobra, mam chyba GG, mam chyba GG, mam chyba GG, ale mu ładnie tu siadło, dobra, szczerze respekt, respekt, fajnie mu to siadło, ale niestety Droverko bronił swoją bazę. Dobra, bierzemy, bierzemy, bierzemy i teraz kręciołki, ej nie, no czemu on mnie z każdym razem trafia, no? Ej, on jest na serio dobry, za każdym razem mnie trafia, oj, co czekasz na mnie, co czekasz, nie ma czekania, nie ma czekania, szkoda, że on nie ma schodów, on jest mądry, bo nie ma schodów, właśnie, tego brakuje, schody są tu OP, tak szczerze. O, i przerwa, przerwa chyba nie, dobra, nie ma przerwy, ogólnie też chcę powiedzieć jedną zasadę, jeżeli kogoś zbaguje tak pod ziemią, to mamy przerwę troszeczkę, bo wtedy no nie da się nic zrobić tak naprawdę. Dobra, chyba GG moje, oficjalnie przegrałem chyba. Nie, tak, przegrałem, dosłownie w ostatniej sekundzie, no udało mu się, czajcie, że za minutę byłyby dachy. Gratulacje, gratulacje cieplutkie, wygrał 156 milionówkę, gratulacje. A tak mało brakowało, jedyne co tak naprawdę mi najbardziej przeszkadzało, bo nie powiem, kolega jest mega dobry, serio, mega dobrze ogarniał, chyba pierwszy raz tak dobrze ogarniała osoba, z którą grałem, ale po drugie straszne lagi mam coś, muszę to ogarnąć, bo dosłownie grać się nie da na takich lagach. Dobra, kolejna walka tym razem, witam Kubusia cieplutko, ja znowu mnie TTT muszę postawić, a on daje Los Combinaciona 165 milionów na sekundę. Chodź za mną, co tam kolego trzeba? Okej, kolega woli Los Combinacionas, bo mamy takiego samego tak naprawdę, dosłownie takiego samego. Dobra kolego, gotowy? Szykuj się. No to co? Odliczamy. 3, 2, 1. No i kolego, zaczynamy, zaczynamy, zaczynamy tutaj walkę. Zobaczymy, kto wygra, kto wygra, kto pierwszy w ogóle zaczyna. Aj, Kubuś pierwszy zaczyna, no czemu ja zawsze przegrywam, no? Jak to jest, zawsze przegrywam praktycznie. Dobra, uwaga, o jak on dodżuje! No ale dobra, wy jesteście mega dobrzy w tym dodżowaniu. Dobra, teraz ja idę. Uwaga, uwaga, dobra, ja tak udaję, że mam lagi. Ajajaj, nie zadziała taktyka lagi. To jest ogólnie dobre, jak tak się czasami udaje, że się ma takie lagi, że aż was teleportuje po prostu. Dobra, podchodzimy tutaj, szybko bierzemy, bierzemy, bierzemy. Idę na skutki troszkę, troszkę tak, troszkę tak. Oj, czyżbym, no nie, już myślałem, że wygrałem. Ej, czajcie to, że już myślałem, że wygrałem. Za szybko, to tak szybko się nie może skończyć. Kubuś nie da mi tutaj wygrać tak szybko. Dobra, dodge, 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 dodżujemy, no nie dodżujemy, bo ja nie umiem dodżować. Ej, proszę mnie nie bić, proszę mnie zostawić w spokoju. Proszę mnie nie bić, proszę mi to zostawić. Teraz ja, pyk. Oj, dobra, ale podniósł, udało mu się podnieść. Zobaczmy, zobaczmy, no, no, no nie, dobra, ja trafić go nie umiem, czajcie to? Nie, dobra, nie, nie mogę jak szybko przegrać. O Jezuniu, przegrałem? Nie, nie przegrałem, dobra, blisko było, blisko było, żebym przegrał, czajcie to? Bardzo było blisko, żebym przegrał. Stresuję się po prostu, widzowie, jak wy to widzicie, ja się stresuję po prostu. Tylko my się pałkami teraz nie możemy trafić. Dobra, trafiłem go, oj, dobra, to jest ten mój moment, to jest ten mój moment, proszę, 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 proszę. Nie laguj mi teraz, gro, to jest ten mój moment, dobra, wygrałem. Nie ma jak mnie dogonić, GG, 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 GG. W końcu mi się udało wygrać 165 milionówka na naszym koncie, let's go! I teraz dla odmiany zagramy sobie 1 na 1, tylko tym razem do 5.
O 165 milionówkę z Ambroskiem na dachach, tak, na dachach. Już wam pokazuję, na czym to polega. W skrócie, musimy stać po prostu na dachu, nie możemy skakać. Kto spadnie, ten traci jakby punkta. Kto spadnie 5 razy, no to przegrywa niestety. Zobaczymy, komu się uda wygrać. Ogólnie dobra, Ambro, jak się ruszysz, to znaczy zaczynamy. Nie skaczemy, tylko wsad. Let's go, gotowy? Gotowe, rywalizujemy, gotowe, żebym ja nie spadł sam, będzie beka. Dobra, idziemy, chodź, lecimy, lecimy. Dobra, iść. Oj, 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 jak blisko, dobra. Oj, dobijasz? Oj, nie wiem, czy akurat taktyka dobijania jest dobra. Ja najbardziej jak ktoś leży, nie dobijam, bo wtedy jest najgorzej. Bo wtedy jeszcze bardziej można spaść tak naprawdę. Uwaga, aj, blisko, Ambrosku, blisko, blisko. Iść, dobra, skupienie, skupienie, bo 165 milionówkę walczymy. Oj, jak blisko, no. Przy brzegu był, przy brzegu, dobra, ajajaj, dobra, on też jest mądry, ma taktyki jakieś, no spokojnie gra. Dobra, o, wygrałem, jeden punkt, dobra, pierwszy punkt dla mnie. 1-0 dla Drovera. I przeważnie ogólnie gra się do 3 punktów, ale my gramy do 5, żeby było ciekawiej, bo na takie gram rzadko. Dobra, zaczynamy kolejną rundę. Zobaczmy, kto teraz wygra, zobaczmy, proszę. Oj, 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 dobra, ej, ale mi nogę tutaj normalnie. Ej, dobra, dobra, bo ja tu gadam, a tu się zagaduję i potem przegrywam. Dobra, a kto teraz spadnie? Ambro, spadaj, no, ja nie mogę spaść, ja nie mogę przegrać 160. Oj, przepraszam za skok, przepraszam, przyzwyczajenie spacja. Oj, dobra, 1-1, 1-1, spadłem, spadłem, 1-1 niestety. Będzie ciekawa na pewno ta rywalizacja. Napiszcie w komentarzu, komu kibicujecie, czy mi, czy Ambrowi. Dobra, dawaj, zaczynamy, zaczynamy, lecimy, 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 lecimy. Dobra, pyk, iść, o, dobra, szybko poszło, 3, 2, 1, przepraszam, 2, 1, szybko poszło, let's go, let's go, let's go. Dobra, let's go, kolejny punkt, 2-1 jest na razie, 2-1 punktacja wygląda, zaraz czuję, że będzie 2-2, ale nie jestem pewny, dobra, zobaczmy, zobaczmy, iść, iść, iść. Fajna czapka, Ambro, ale niestety, no już miałem powiedzieć, że zlatujesz z dachu, panie kolego, ale niestety, niestety nie. 2-1 punktacja, czy to się odmieni za chwilę, czy będzie 3-1? O Jezu, ej, prawie sam spadłem, czajcie, to sam spadłem. Oj, niestety, 2-2, niestety spadłem, 2-2. Dobra, 2-2, let's go. Zobaczymy, jeszcze jest dużo czasu, możemy to odrobić, uwaga, no nie, no za słabo, za słabo, no chłopie, za słabo. Ja muszę troszkę bardziej tutaj, chyba śniadanie dzisiaj nie jadłem, dobra, uwaga, dobra, 3-2, okej, 3-2, 3-2, jakby to było do 3, już bym wygrał. Bo przeważnie gra się do 3, ale my gramy dzisiaj wyjątkowo do 5, ponieważ no tak naprawdę raz dzisiaj zagram na dachach. I uwaga, teraz będzie 4-2 dla Drovera, patrzcie teraz to, pyk! Oj, za słabo, za słabo, tak jak mówię, śniadanko dzisiaj nie było jedzone za bardzo. Obiadek za to trzeba dobry, oj, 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 ale blisko, jak blisko, prawie byłoby 3-3 tak naprawdę. Dobra, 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 proszę państwa, no nie, no nie, no Ambrosku, my się lubimy, no. My się lubimy, kolego, weź mnie zostaw, dobra? Weź mnie zostaw. No i co on mi robi? Ja breakdance'a normalnie tutaj robię, ja tutaj tańczę na dachu, czajcie to, ja tutaj tańczę na dachu normalnie. Dobra, iść. No za słabo, za słabo, za słabo, fajne to jest, ale trochę za długie się wydaje, co nie? Do 3 jednak lepiej się gra, taka rada dla was. Jak gracie, grajcie do 3. Ty, ale on ma lagi coś. Ej, co jest? Czemu on w powietrzu? Ej, co?
On spadł czy nie? I co to było? Dobra, uznajmy, że nie spadł, gramy dalej. Aczkolwiek tak go zlagowało. Dobra, no teraz to już spadł na pewno. 4-2, okej, ostatni punkt, ostatni punkt i możemy to wygrać. Dzisiaj na pewno fajny konkurs zasponsorujemy, bo naprawdę dzisiaj fajne rzeczy wygrywamy. I uwaga, czy będzie mój ostatni punkt, czy Ambro robi comeback oficjalnie? Zobaczmy, czy będzie mój ostatni punkt? No nie, 4-3, szybko poszło, 4-3. On to skombekuje, ja to czuję, że on to może skombekować i wygrać. Dobra, 4-3, uwaga, lecimy Ambro, gotowy? Dawaj, zaczynamy, 4-3. Nie, nie, nie gadaj, że 4-4, 4-4, w sekundę, w sekundę 4-4, czajcie, to 4-4, okej, ostateczna runda, 4-4, on to może wygrać, nie, proszę, nie, to jest 165 milionówka, szkoda mi. Dobra, dawaj, zaczynamy, oj, sorry za skok, przyzwyczajenie, zaczynamy i zobaczmy, no nie, czemu nie spadł, no, dobra. Nie, nie, GG, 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 przegrałem, przegrałem. O tym mówiłem, że zrobi comeback. Miałem chyba 4-2, czy tam 4-3 i nagle skomebackował i wygrał. Uczciwie wygrałeś, Ambrosku, bierz sobie tego tutaj z bazy. Otwieram ci bazę, możesz mnie okraść oficjalnie, możesz mnie okraść. I tym razem o coś innego, bo Los Combinaciones 172 miliony i ja daję tak naprawdę teraz Los Mobilis plus dokładam tego Reapera, czyli też około tak naprawdę 170 milionów. No to co, kolego, gotowy? Gotowy? Jeżeli tak, to odliczaj i zaczynamy tutaj zabawę. Dobra, 3, 2, 1 i let's go, let's go. Dobra, teraz to już muszę się skupić, bo to ja powiem wam, że dzisiaj nie mogę tak o wszystkich moich brainrotów przegrać, bo ja mówiłem, że wam dam fajny konkurs. Oj, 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 dobra, nie za dobrze się zaczyna. A jak ja wszystko będę przegrywał, to ten konkurs nie będzie za dobry, tak szczerze mówiąc. Ej, co on ma jakieś rolki? Chłopie, on na jakichś rolkach jeździ, czajcie to? U mnie to on wygląda, jakby jakichś rolkach jeździł, przysięgam. Dobra, zobaczymy, uwaga, uwaga, szybka runda, szybka runda. Dobra, bardzo szybka runda, bardzo szybka runda. Pierwszy raz jakaś szybka runda. Nie trwała ona tak naprawdę 15 minut. Szybka runda i mamy 172,5 miliona. No i dobra, elegancko, elegancko. Jeszcze jedną rundkę chcę sobie na pewno teraz zagrać. I przy okazji taki mały przerywnik 1 na 1, bo tutaj ziomeczek ma troszkę lucky bloków. Troszeczkę, prawda? Troszeczkę, prawie całą bazę. Dobra, Kerfuś, otwieraj, zobaczymy, co ci ciekawego poleci. Ja jestem bardzo ciekawy. Cała baza w lucky blokach, temu to się powodzi. Ja nie wiem, ile czasu on to zbierał. Zobaczymy, co trafi. Ja kibicuję, że trafi jednoprocentówkę. No pierwsze podejście nie za dobrze, nie za dobrze. Tu ma Yin Yang. Oj, różne ma Diamond Secret zwykłe, w sensie Secret, no normalne, tutaj Yin Yang, no niestety, niestety, Tortugini, Dragon Frutini. Oj, ja się boję, że on będzie miał taki drop tragiczny jak ja, ale miejmy nadzieję, że nie. No na razie trzy pierwsze Lucky Bloki nie za dobrze się zapowiadają, szczerze mówiąc. Czwarty Lucky Block, dobra, tu czuję Esoka. Okej, coś nowego, okej, pod hotspot trafiony. Let's go, czwarty Lucky Block, zobaczmy, co w czwartym się będzie kryło. No prawie la secret, prawie la secret. Dobra, idziemy na drugie piętro, bo tutaj też są Lucky Bloki. Tu widzę, już jednego chyba otworzył, bo ma Esoka tak naprawdę. Szkoda, że bez traitów, ale uwaga, co w tym będzie? Klasycznie Tortugini, let's go, kolejny Lucky Block, co tutaj trafisz? No powiem ci tak, na razie to kiepsko to wygląda. Ja ci życzę najlepszego, serio, jednoprocentówki ci życzę. Ale szkoda, że te Lucky Bloki też nie mają traitów, bo jak wyleciałby mu La Supreme przykładowo i miałby dużo traitów, to na pewno bardzo dużo też by generował.
Dobra, patrzymy dalej, już końcówka tak naprawdę, okej, hotspot, no na razie tylko dwa hotspoty poleciały, ale to też takie słabe bym powiedział, bo 2,5 miliona, no to bardziej do maszyny się nadają. Kolejny hotspot, okej, ten przynajmniej 7,5 miliona generuje. No chyba mu się nie zwróciło, chyba mu się nie zwróciło, uwaga, no niestety nic i uwaga, co tutaj będzie? Sprawdzamy, sprawdzamy, ej dobra, tragiczny ten opening. I w ogóle mała poprawka, bo na spaghetti jest 1%, na tego lepszego jest 0,5%, więc mała poprawka, dobra, uwaga, pod hotspot i ostatni lucky block, co tutaj będzie? Błagam, niech coś innego będzie. Esok, cokolwiek, proszę, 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 dobra, powiem tak, ja ci współczuję, kolego. No, troszkę pewnie to zbierałeś, troszkę czekałeś i trafiłeś coś takiego, dosyć kiepsko. Dobra, ogólnie sprawa jest taka, teraz to dogrywam, będę miał tutaj z widzem 1 na 1 o Tralaleldona 500 milionów. Ogólnie ja przed chwilą takiego wygrałem tak naprawdę z nim i on chce rewanż, on chce go odzyskać tak naprawdę. Nie wiem, czy wam wstawię tą bitewkę tutaj, bo powiem tak, była troszkę dziwna, trochę chaotyczna, ale zobaczymy. Póki co, ready, dobra, odliczam. 3, 2, 1, no i zaczynamy. Jesteś tutaj ready? No to lecimy, dobra, dobra, uwaga, muszę go dobrze trafić na początku, no nie, no to nieźle, no to nieźle go trafiłem, aha, no to nieźle, że ja mam zlokowaną bazę. Dobra, odsunę się, sorry stary, sorry, sorry, trochę nie ogarnąłem, że mam zlokowaną bazę, ale odsuwam się, żeby nie było, odsunę się troszeczkę i dam mu jakby wejść, taką trochę faworyzację zrobię, dobra, możesz wejść, możesz wejść. Dobra, dobra, uwaga, bierze Evildona, dobra, bierze go, bierze go, gdzie ty idziesz, kolego mój Eviledon, nie ma Eviledona, ja biorę za to twojego, patrz teraz to, patrz teraz to, pyk, robimy tak, robimy tak, ajajaj, bliziutko, bliziutko, ej, dobra, o Eviledona naprawdę muszę się skupić, muszę się nieźle spocić tutaj i zobaczymy, jak to będzie, dobra, okrada mnie, let's go, bijemy tutaj, podchodzimy szybciutko, klikamy E, dobra, dobra, spocenie, spocenie maksymalne, ej, tutaj myślę, że na spokojnie ta rozgrywka może trwać 15-20 minut, nie zdziwiłbym się w ogóle. Jak coś, to pamiętajcie, że my możemy trochę nie ogarniać, bo każdy ma swoje zasady tak naprawdę, jedni grają w takich zasadach, jedni w takich, my robimy takie zasady, że każdy musi jakby, nie wiem, uderzyć pałką, żeby była jego kolej, coś w tym stylu. O dobra, tak jak na przykład teraz ja uderzyłem i ja okradam, potem on mnie uderzy, on okrada, wiecie o co chodzi, każdy ma swoje zasady oczywiście. My na przykład mamy takie, dobra, schody, on nie lubi schodów, bo przed chwilą właśnie okradłem go dzięki schodom i przy okazji mamy kolejnego Eviledona, mamy kolejnego Eviledona, mamy go, dwa Eviledony. Właśnie w ciągu tak naprawdę 15 minut mam dwa Eviledony, 500 milionówki. Także tak dokładnie wyglądały te gierki, mega niesamowicie się grało, a co udało mi się zdobyć, już wam pokazuję. Tak naprawdę wszystko mamy na górnym piętrze, nie wiem, czy to wszystko zdobyłem, bardzo możliwe. Patrzcie, 120M, 170, 150, 120, tu chyba 130, tu 130, no jak widzieliście, to dwa Eviledony po 500 milionów, więc myślę, że całkiem git. Też często przegrywałem, wiadomo, aczkolwiek wiecie, no, tego nie ma co pokazywać, lepiej, żebym wygrywał, prawda? Lepiej, że jestem tutaj fartowny i udaje mi się wygrywać, ale nie no, też często przegrywałem, byłoby tu więcej zdecydowanie brainrotu. Ale tak jak wam mówiłem, dzisiaj zrobimy sobie fajny konkurs i mam tutaj jednego dobrego brainrota, mianowicie to Mieteteteire. Nie wiem, czy ona generuje 130, czy 150, czy 170, chyba 130.
I mogę niby dać wam last seas tak naprawdę, bo generuję więcej, tylko Mieteteira jest teraz nie dość, że nowa, to lepsza w Fuse Maszynie, więc ją sobie dzisiaj rozdajmy. A jeżeli chcecie ją wygrać, banalnie proste zasady. Łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. A propos zwycięzcy, na ekranie teraz macie ostatniego. Serdecznie mordeczko ci gratuluję, dodałem cię znajomych, przyjmij mnie i napisz do mnie wiadomości prywatnej na Robloxie. A póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Na zakończenie, jak mogę was poprosić, to napiszcie w komentarzu, czy podobał wam się taki odcinek z 1 na 1, bo myślę, że kiedyś jeszcze możemy taki nagrać. Plus możecie jeszcze podbić film, żebym wiedział. A póki co myślę, że będę już leciał, więc dzięki jeszcze raz za oglądanie i słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczyska i papatki, elo elo, piu!